A więc witam wszystkich z tej strony Ticzerek 12, a dziś zagramy w Five Nights at Freddy's i to już odcinek drugi. I przechodzimy do nocy trzeciej. Jak pamiętam, w ostatnim odcinku nam się poszczęściło i nic się nie stało. I znowu dzwoni do nas Phone Guy z wiadomością. Więc zobaczmy, co nam powie dzisiejszej nocy. O, już Chiki nie ma. Już jest w głównym holu.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Most people don't last this long.
Też się świetnie czuję. No.
I mean, they usually move on to other things by now. I'm not implying that they died. That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time. Things start getting real tonight. Hey, listen, I had an idea.
Aha.
If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead. You know, go limp.
O kurde, jaka agresywna ta Chica, wam powiem.
Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
Kurde, szybka jest. W kiblach jest.
I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught.
No i dobra. Na razie tylko Chica się rusza.
Okay, I'll leave you to it.
Jest szybka, skubana!
See you on the flip side.
Foxy też się nie rusza, czyli na co trzeciej bardzo mocno jest agresywna Chica, to warto zapamiętać. Oczywiście dla potrzeby filmu zatrobimy we Freddy'ego. Kurde. Ktoś pukał, słyszeliście? Gdzieś się do mnie dobijał, ale nikogo tutaj nie ma. Chica cały czas tam stoi, pierwsza jest dopiero. I co mogę więcej powiedzieć? Gra się fajnie. Przecen na Steam. O, ruszyła się. Nie ma jej tutaj. A, już wróciła na... Co tu się dzieje? W ogóle zacząłem rozmawiać o Steamie. Nie ma przecen już na FNAFa i raczej nie będzie. Bo Steam stracił kontakt prawdopodobnie ze Scottem i dlatego nie ma przecen. Żeby nie mogli się dogadać. Więc kosztuje tyle, ile kosztuje. A kosztuje on, żeby nie skłamać, 18 zł bez grosza. O, się poruszyła znowu w samym miejscu. Foxy się trzyma, a inni stoją. No, jesteś dzisiaj jakaś nadpobudliwa.
No ale dobra. Ja bym się cieszył, ja się cieszę, że tylko ona atakuje. Nie jestem zły. O, słyszymy kroki. Jest tutaj znowu. W ogóle słuchajcie, udało mi się ogarnąć plakat 5 nocy u Frediego. Kinowo oczywiście plakat, film. FNAF mówi, jestem tak z tego szczęśliwy. O i znowu to się cofnęło, o co wam chodzi? Kamery nie działają żadne. Jest w kuchni Chica. Kurde, nudna ta noc. Druga była o wiele mocniej, no była o wiele trudniejsza. Ale słyszymy, że się poruszyła. Ale gdzie się poruszyła? Oho. No dawaj, dawaj. Foxy? No. A, Chica jest już pod drzwiami, dobra. Ajaj, nudne to, kurde. Myślałem, że będzie ciekawiej teraz. To może porozmawiajmy o tym, co się dzieje w necie. Budda rozdaje 7 aut i 29 nagród innych, żeby nie skłamać. No i Chica się cofnęła, no. I chyba będzie pod drzwiami. Nie. Jak tam Foxy? Się nie ruszył. Nikt się nie ruszył. No, rozdaje 7 aut. 29 nagród. O łącznej wartości tam chyba ponad 3 milionów złotych. Nie wierzę. Freddy się ruszył. No, bo on się właśnie rusza w trzeciej. O, jest Freddy. Tam se stoi. Ale także Bonnie się ruszył. No w końcu coś się dzieje. Wow, Bonnie już pod drzwiami stoi. Jak szybko. To może i Foxy się Nie. Nie, Bonniego nie ma Chiki. Freddy dalej tutaj. Freddy w ogóle działa tak na kamerach, że trzeba na niego patrzeć. To wtedy spowalniamy jego ruchy. Chica tutaj. Bonniego nie ma. Freddy pewnie tam jest na swoim miejscu. Bonnie tutaj. Dobra. Na razie jest bezpiecznie.
Nic się takiego nie dzieje jeszcze strasznego. Żartowałem, dzieje się. <laughs> Dzieje się straszne. Nie ma. Nie ma. Witamy Bonniego. No i co to tyle? Freddy dalej tutaj. Foxy się nie rusza. Chica podchodzi. A on dalej tu cały czas jest. Bateria raczej nam starczy. Chyba żebyśmy mieli parę drzwi zamkniętych. Nie ma. Jest. Ja pierdzielę. Ej, no co jest z wami? No i dobra, słuchajcie, tak poza kanałem moim, to grywam sobie teraz w Security Breach. FNAF oczywiście. I powiem wam, że na filmach Elevena się wydawało o wiele łatwiejsze. O, Foxy się ruszył. No i powiem wam, że jest naprawdę ciężki. Freddy'ego nie ma. No bo on znowu tutaj. Kolego powinniśmy widzieć, a go nie ma. Chica w kuchni, Bonnie tutaj. To Freddy nie mam pojęcia, gdzie on może być. Tu Bonnie. O, Chica też nie mam pojęcia gdzie. No, no. O, co się z wami dzieje? Trzecia noc i tylko raz do mnie Bonnie przyszedł. Nie za fajnie. Myślałem, że stanowicie większe wyzwanie dla mnie. A może ja po prostu jestem za dobry? Śmiem wątpić. Foxy tam patrzy, tu tego. Chica w kuchni, a tu tego. A Freddy dalej, jak się nie rusza, tak się nie rusza. Dobra, zamykamy to. Czekamy. Czuję się bezpiecznie. Bo wiem, że mi starczy baterii. A przynajmniej mam taką nadzieję. Ej, dobra, ile ta piąta AM trwa? Dobra, żartowałem, żartowałem.
0% baterii było. XD. <laughs> Ale wytrwaliśmy. Kurde, nudna ta noc. O, w czwartej się coś może stanie. Ciekawego. Bez zmian. Czy jesteście na miejscu? O, już się kamery psują. O. No dawaj, bierz ten telefon. O, i znowu Chiki nie ma.
Oh, hello! Hey! Hey, wow, day 4. I knew you could do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow. It's been a bad night here for me.
To u mnie czy to Fungaja?
I'm kind of glad that I recorded my messages for you when I did. Hey, do me a favor. Maybe sometime check inside those suits in the back room.
Chica chyba w kuchni. A to on takie dźwięki wydaje?
I'm going to try to hold out until someone checks.
Stukanie takie w metalowe, nie wiem, drzwi.
Maybe it won't be so bad. Yeah, I always wondered what was in all those empty heads back there.
Coś.
You know.
O, tu Fungaja.
Oh no.
Oho. Chyba ktoś nie przeżył. Na scenie nie ma Bonniego. O, pierwszy raz w tej kamerze widzimy Bonniego. Siemano. Dobra, oszczędzam energię, bo ta piąta noc taka zdradliwa się wydaje, wam powiem. No ale dobra. Zapraszam was do mnie. Bonnie tutaj, Chica w kuchni. Foxy jeszcze się trzyma. A Freddy? Freddy obrócił głowę do mnie, to dobry znak. Znaczy niedobry, ale no. Ajo. Co, będziemy sobie czekać. Bo co możemy robić? Jak nikt z was się nie rusza, kurde. Może tyle teraz ludzi gra w tego FNAFa, że te animatroniki są przeciążone. Ja nie wiem. <laughs> Nie no, się śmieję, ale Chica wyszła z kuchni w końcu. Ale... Aha, wyszła, no żartowałem. Co mu Foxy'ego? O! Jest Freddy w tym miejscu. A Chica chyba wyszła. O, jak ładnie ruszy buźką. Chyba jesteście wkurzone.
No spoko. O, ktoś podchodzi. A Bonnie dalej tutaj. Ech, ja nie wiem. Kurde, czwarta noc, dalej nic się nie dzieje. To chyba będę musiał ciąć tę kurde. Chociaż nie chcę ciąć tej gry, bo tej gry praktycznie nikt nie ciął, kto w nią grał. Nie chciałbym być wyjątkiem. No ale dobra. Tam widzę, że Bonnie się żartuje. Chica się tylko rusza. Kurde, czwarta noc już powinna być rzeźnia. No to Fox nie chce wychodzić. Jest tutaj Freddy. Bonnie się w końcu ruszył. Oj, Chica się ruszyła. Dobry, dobry. No w końcu. Freddy się ruszył. O! Witamy Ferdynanda. Chica dalej siedzi. Uuu! I Bonnie też. No w końcu się ruszyli. Na mnie. Jak należy. Dobrze, to dobry znak. Bonnie sobie tutaj siedzi. Freddy jest w kuchni. Dobra, w końcu się dzieje, w końcu się dzieje. Ale dajcie mi zobaczyć. Nie, z Foxem nic się nie dzieje, dobra. Tutaj tego, tutaj tego. Dobra, dobra, dzieje się. Podoba mi się to. Już zaraz Bonnie do nas wejdzie. Tutaj Chica. A Bonnie siedzi w tym schowku na miotły. Tak zwanym. Supply closet, no właśnie. Ktoś do nas idzie. W ogóle ta muzyka, tu gra teraz Freddy, nazywa się Marsz Teodora, wyobraźcie sobie. Czy mi się kamera włączyła sama? Co to za jakieś anomalie? A, ja nie wiem, czy ja przetrwam. 33% czwarta jem. Oj, oj, oj. Niś guten. Dobra, sprawdzam tylko Foxy'ego i... Nie chciałem powiedzieć Freddy'ego, ale nic nie widać.
Okej, Chica jest w... Chica jest tutaj. Ferdynand się ulotnił, nie wiem, gdzie on jest. Możliwe, że tam. Ale miałem oszczędzać energię. No właśnie, oszczędzać energię. No i Bonnie, witaj Bonnie. Też widzę, że fajnie się ruszasz. Ty dalej tu siedzisz. Kurde, nie wiem, czy padniemy od energii. Oj, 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 oj. Nie wierzę, on się ruszył. Ale gdzie? Czyli Bonnie. Jak Freddy w ogóle tu nie będzie, to chyba go nie będziemy... Witaj Freddy. Chyba go nie będziemy widzieć w ogóle. 13%. Dobra, oszczędzamy maksa. Nie sprawdzam w ogóle kamer, bo to będzie samobójstwo. Dobra, no kurde mać. Okej, Bonnie sobie poszedł. O nie, on zabiera mi... Jak dobrze, że spojrzałem teraz. Dobra. Źle nie jest. Foxy'ego wygoniliśmy, znaczy no, wygoniliśmy. Przybiegł do nas. Kurde, gdzie ten Freddy jest? Mi chciał nie go patrzeć, żeby tak szybko do nas... Dobra, tu jest Freddy. Ale jest tak, że Bonnie, cholera, nie, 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 to już bez sensu, zużyć baterię. Żegnam baterię. Co tak szybko? On to powinien jeszcze przyjść! O nie. A, tylko tyle mogę zrobić, nie? Bo to... Chyba że to sobie najdłuższą wersję zaśpiewa. <laughs> Przeżyliśmy to! Przeżyliśmy to! Ja pierdzielę. Ale fart. Piąta AM. Słuchajcie, to by było na tyle. Wow, dziękuję, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnej nocy. Kolejnej nocy, bo wiecie. I co? Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć. Do następnego.